Witam wszystkich sympatyków biegania. E, nasz dzisiejszy bieg jest e, inauguracją e, otwarcia bazy rodzin, które potrzebują pomocy. Na dzień dzisiejszy mamy e, pięciu darczyńców, więc brawa dla nich. Ale słuchajcie, czekamy na więcej. E, rejon Szlachetnej Paczki w Wołowie jest po raz pierwszy, więc tym bardziej e, zachęcam do tego, aby oprócz biegu zostać również darczyńcą Szlachetnej Paczki. O tym, o tym jak zostać darczyńcą, powie nam Jarosław Rydzewski. Jarku, zapraszam Cię bardzo serdecznie. Powiesz, jak zostać darczyńcą.
Witam wszystkich bardzo serdecznie jako koordynator wojewódzki. Jestem, e, przede wszystkim chciałbym Państwu podziękować za to, że e, wy nie polecicie z biedą, tylko pobiegniecie walczyć z biedą i to jest w tym momencie dla nas najważniejsze. Ale cieszę się, że mamy już pierwszego, znaczy pierwszego tak dużego darczyńcę, bo słyszałem, że Stowarzyszenie Wołów Biega przejmie jedną rodzinę pod swoją ochronę, pod swoje patronat, także jedną paczkę już mamy z głowy. Ale tak naprawdę wystarczy wejść na stronę w w w kropka szlachetna paczka kropka p l i zachęcajcie proszę swoich znajomych, rodziny, przyjaciół, zakłady pracy, aby wziąć jedną rodzinę pod opiekę. Tak naprawdę wziąć rodzinę pod opiekę to dać jej możliwość wygrania z życiem i pokazać to, że są ważni. Ja wiem, że tak naprawdę bycie w paczce to jest coś pięknego, niesamowitego i piękne przeżycie. Natomiast też wam powiem, że ja już wiem, że w Wołowie ta paczka zostanie już na dobre. Życzę wam dobrego i owocnego biegu.